Halo, halo, e, siemanko, witam was wszystkich w kolejnym odcinku z Warhammer czterdzieści tysięcy Dawn of War dwa. W ostatniej misji zabiliśmy Tiniproja i uzyskaliśmy e, wiedzę o pozostałości mrocznej technologii. To, to jest stacja kapłanów maszyny. Kapłani maszyny z Marsa rozbili obóz e, głęboko w dżungli, aby studiować starożytną radiolatarnię astronomiczną pochodzącą z wczesnych dni ludzkiego osadnictwa na Tajfunie. Od tamtej chwili ni nikt nie miał z nimi kontaktu. No dobra, no i cóż, jesteśmy wyposażeni w miarę. Mamy siedemnasty poziom, więc myślę, że to jest bardzo dobrze. Nasze standardy. I co? Zobaczmy ten wywiad, nie?
Commander, we finally have the location of the astronomic array. The array is powered, but we cannot establish a clear communications link with it. You must get to the array and manually upload its data on the Tyranid swarm. This will allow us to find a critical weakness in the Hive Fleet.
Dobra, e, zwycięstwo obniża skażenie tutaj, ok. I premia wywiadowcza. Oczekuj ogromnej liczby wrogich stworzeń. Niektórzy orkowie już dotarli do radiolatarni. I za to dostaniemy zgubę zdrajców. Młot energetyczny, broń oburęczna. Brak wymagań poziomu. Plus jeden do siły wol-, do woli i do cztery do walki wręcz. No, spoko. Ale co, rozstawiamy się i lecimy. Imperator ludzkości. dziesięć tysięcy lat temu, kiedy ludzkość znalazła się na krawędzi samozagłady, w erze trudu i cierpienia pojawił się imperator. Ze swojego materiału genetycznego stworzył kosmicznych Marines i poprowadził wielką krucjatę, aby zjednoczyć planetę ludzi tak, jak się narodziło Imperium Człowieka. Wielka krucjata została ostatecznie przerwana z powodu wewnętrznej zdrady, która doprowadziła do wielkiej wojny domowej znanej jako herezja Horusa. Udało się powstrzymać uzurpatorów, lecz imperatora został w ostatecznej bitwie śmiertelnie raniony przez swojego zdradzieckiego syna Horusa. Jest teraz utrzymywany przy życiu wyłącznie dzięki technologii Złotego Tronu. Większość ludzi czci teraz imperatora jako Boga. Dla kosmicznych Marines jest bardziej chodzącym ideałem i ojcem, którego chcą naśladować i któremu są bezgranicznie posłuszni. No dobra.
This ancient astronomic array holds one of the keys to victory against the Tyranids. With its data, we can uncover weaknesses of the Hive Fleet. We must secure the array before others do.
No dobra, krótko i zwięźle. Robimy tą misję i lecimy, nie? Z tematem.
The astronomic array is north of your position, Commander.
Drop zone secure, Commander.
No to ruszamy. To nawet króciutka mapka widzę. Dużo orków padło.
Something is hunting orcs.
Stay alert.
No oczywiście tyranidzi, no. Nic innego.
Fine work, brother.
Rest not. There are still targets to engage.
Dobra. Hmm. Jedźmy tam z grubej rury, czemu nie możemy? Nie rozumiem.
Turn it down. Target.
Tutaj nie możemy w ogóle użyć plecaka szturmowego, nie? Jestem zdziwiony.
Another enemy.
Zwycięski lot. Okej. Kolejny. Jetpack.
Tactic kill the greenskin.
Target confirmed.
Come on, aliens! Show me your target killed.
Ruszamy dalej. Dostań się do starożytnych ruin, okej. A tutaj mamy
I see something needs squishing.
kolejny Mordred, okej.
Enemy assault. Target. Enemy attack! Clear that area!
Now you'll see something.
See it now. On the attack.
Concentrate fire.
I'll make me gravestone out of yous.
Devastator Marines ready for combat. Avitus under attack. Target those greenskins.
Dobra, wycofajmy się. Wycofajcie się.
Avoid its blade!
Target acknowledged. Target your command. Show them fury. Close combat. Can't get a shot off. Hostile walker destroyed.
Dobra, uzyskaliśmy już Pangus Terminatus. Coś takiego. No i pokonaliśmy tego Mordreda. Jak się na to wyszło.
Sealed gate, Commander.
The tech priests installed power generators to activate the ancient gates into the fortress, Commander. Cabling will lead to the generator.
The Tyranids are already here. We cannot delay. Ambush!
Take cover!
We have engaged.
One of our initiates has fallen.
What was that thing?
Tyranid, definitely. Some sort of camouflage.
Whatever it is, it has the blood of a fallen brother on its talons. Emperor be with you, brother.
Well done. The gate is opening, Commander.
No cóż, no ten tyranid nam zdjął jednego zwiadowcę. Trudno się mówi, ale nawet w sumie niedaleko jest nadajnik. Więc dam radę. Nie mogę tu jetpacka w ogóle używać. Zauważyłem w tej misji.
Orcs, open fire!
Tactical Marines ready.
Leżycie tam odłamkowym.
Die! All of you! Die! Target this.
Skryjcie się tu. Ja w ogóle nie mogę używać.
Enemy attack! Show them fury.
Potęga nieśmiertelnych, okej.
Tearing it down.
Another target eliminated. Moving to secure.
Commander, I am no longer detecting any power output from the array. Something must have happened there.
Our brothers, we go.
Point secure.
Ja czekamy, aż tego zwiadowcę staniemy.
Scout squad ready for orders.
Dobra, jesteśmy w pełnym składzie. Coś się stało z tą radiolatarnią, no to ruszamy.
That's a good position.
Enemy located.
Kolejni orkowie.
Tactical squad, return fire.
Dobra. To jest wyczyszczone. To jest ta radiolatarnia, tak? Okej.
Orc looters!
Check on the array, quickly. Chapters moving to capture.
Mind your formation!
Greenskins made a mess of this. Are you seeing this, Tech Marine?
Yes, and it is no welcome sight. The orcs have removed a key power coupling. You must recover that coupling.
We have coordinates for the Orc looters, Commander.
Dobra, musimy po prostu teraz odzyskać ogniwo energetyczne z rąk orków.
Enemy combatants in the field.
Get in cover, brothers.
To będzie akurat w miarę proste.
Tactical squad, return fire. Enemy destroyed.
Udajmy się do tamtego miejsca.
Offer them no easy targets!
O kurde! Jesteś ukryci orkowie, ty.
Hostiles.
Tym się zajmiemy.
There they are! Open fire!
Kill these kids, boys!
Cyrus here, under fire.
More corpses.
Scouts here, scouts.
Xeno targeted.
Come over here and
No mercy for the misguided.
Open fire.
Target those greenskins.
Rzućmy tam odłamkowym.
Target destroyed.
Będziemy się z nimi pierdzielić.
Direct our wrath.
He doesn't have the coupling. It must be with another of the mechs.
A ten nie miał podobno oddział, no to ruszamy gdzie indziej.
Cyrus here. Greenskin activity.
No, ten powinien mieć.
There! Eliminate that orc mech!
Meet me storm, boys. Yeah, nasty.
Cyrus here. Under fire.
Close combat. We can't get a shot off.
Good kill initiate.
Odganiacz nocy.
Our zeal, brothers.
Zajmijmy się tamtym orkiem.
Let them fall before us! Cursed sound of orc guns!
Target the greenskins. There, the coupling.
Dobra, uzyskaliśmy złącze elektryczne.
We have it. Return to the array.
Come on, aliens.
Face the Emperor's wrath!
Show me your fury.
Nie, dobra, musimy wrócić tylko do radiolatarni. Także udajemy się. Dobra, sobie tylko nie zaczep ich. Tam i tak będziemy musieli później wracać.
Changing position. Heading to the ruins. Moving to the wall.
Data upload beginning.
Well done. I now have a control link to the array and am receiving data. You may proceed to the extraction point indicated on your map.
Commander, I am accessing the array tower's short-range scanners. I have located the Lictor and can track it if you wish.
Yes, let's destroy that beast.
The decision is yours, Commander, but we have accomplished our mission.
Dobra, idziemy zabić tego Liktora, jest to cel poboczny. Mm, I chyba dostaniemy za to fajne fanty, więc ruszamy tam. Odblokujemy sobie ten generator. I tutaj jest położenie Liktora, okej. Nie, dobra. Bramy się otwierają. A my wparowujemy.
Your death is here, Tyranid.
Remember the Primarchs! They watch us still!
Avitus.
Dobra, on się leczy. Jak mamy co zrobić? Postawmy sobie zwierzyczki.
It should be nearby. There!
And without its wounds, it heals while hidden.
Dobra, będziemy chyba musieli niszczyć te krzaki. Ja proponuję ogólną eksterminację. Walniemy ty.
Tactical squad. Brothers, fire!
Niszczcie wszystko. Z tego co pamiętam, to właśnie te krzaki trzeba zdjąć.
Ready. Destroy them.
Avitus.
Look alive, scouts, on my mark. By his
Attack, brothers, fire!
Your command, keep it tight moving.
Look along, scouts, on my mark.
Nie wiem, to jest z czym związane. Już powinniśmy dawno się zniszczyć. Myślę, że chyba się zbugował. To pierwsze raz w życiu chyba mam coś takiego.
Scouts here, repositioning.
O, o. O, dobra, chyba się już ogarnął.
The Lictor is using those thickets to conceal itself.
We should take away the beast's cover, Commander.
We are their
No i teraz mamy zniszcz roślinność, okej.
overlapping fields of fire.
Tactical squad, destroy them.
Without hesitation.
Dobra, jeszcze tu. I tutaj.
Brothers, fire!
E, to jeszcze zdejmijcie.
Scouts, on my mark.
E, Avitus się rozkłada tutaj.
Under attack.
Target acknowledged.
Attack, get to that position, brothers.
Without hesitation.
The Emperor's wrath.
There.
No i teraz nie ma żadnej kryjówki.
No more cover for the beast.
No brother dies unavenged, Cyrus.
No i okej, załatwione. I dostaliśmy jakiś tam dla Cyrusa rzecz.
That is our way.
Duty comes before vengeance, Avitus. Anything less shames us before the Emperor.
Victory!
Zeal and fury are rewarded with victory.
Cóż, mam nadzieję, że dostaliśmy tą rzecz, bo bym się bardzo zasmucił. Dostaliśmy to. Zrobiliśmy to wszystko akurat na ten. Jestem zdymiony, okej. Ta, mamy Anioł Milczenia. Spoko. I mamy nowy poziom do Devianatura. Spoko. Uznaję to za spoko rzecz.
Commander, the data you recovered from the Astronomic Array has allowed us to find a critical weakness in the Hive Fleet. The Hive Fleet is controlled by a single massive creature that sits at the center of the fleet. If we manage to destroy it, the rest of the Hive Fleet will scatter and will be an easy target for our own fleet. With the source of the Hive Mind identified and a sample of their biotoxin in our hands, we can finally develop weapons and strategies targeted at the source of the Hive Mind itself. It will all be for naught, however, if we lose planet Meridian to the alien. Without the manufacturing capabilities of Angel Forge, we will never be able to produce our new weapons. The Chapter, the Sector, and the Imperium itself are counting on you, Commander.
No i dobra. Skażenie na Tajfunie zmniejszyło się i zrobiliśmy zadanie główne, jeśli chodzi o Tajfun Primary. Na Calderis nic nie mamy i na Tajfunie też i zostało nam tylko Meridian. Okej. Davian Tulu zyskał nowy poziom. Dobra, dajmy mu tą łapkę nową. To mu wywalimy. O, już mamy tutaj dlatego. Dajmy już to. Prastary obrońca, spoko. I Tadius. Tadius musi mieć dużo H P. I teraz tak. Z tym młotem jak to będzie sprawa. Mamy ile obrażeń teraz? czterysta sześćdziesiąt dwa. dwieście sześćdziesiąt dwa. W sumie i tak będziemy walczyć wręcz. Więc myślę, że ten młot możemy wziąć sobie. To będzie dobry deal. To możemy dać tę łupę żelaznego wilka. I ten pistolet. A to do librarium dajemy. Dobra, i Cyrus ma nową rzecz. siedemnaście do celności. Dobra, damy to do siedemnastu do celności. Myślę, że to jest akurat O P. Dajemy te honory.
I co dla Tadiusa możemy dać oprócz tego? Dostaliśmy jeszcze coś takiego. Lokalizator bombardowania. No dobra, nie możemy i tak z tego korzystać na razie. Może tylko zakonny dowódca i Tadius, a to jest pistolet plazmowy. Mhm. No dobra. E, no to co? Zrobiliśmy tutaj wszystko, co powinno być i udajemy się do Meridian. No i dobra. I co? E, ale następną misję w Meridian wykonamy w następnym odcinku, także siemaneczko wam i do następnego.